Cześć siemanko, witam was bardzo serdecznie na kolejnym odcinku z Keydropa. To już chyba trzeci, trzeci odcinek z Keydropa. Dzisiaj będziemy otwierać z kolegą, kolegą, tak, kolegą, będziemy, będziemy robić we dwójkę sobie, we dwójkę będziemy bitewki robić. I zobaczymy, kto wygra, kto lepszy. Także, no. Siema Pepe.
Siema.
No, także, także co? Lecimy. Ty robisz pierwszy, czy ja?
Rób pierwszy.
Dobra.
Coś spokojnego na początek.
No wiem, na spokojnie, na spokojnie. Na spokojnie mu zrobimy. E, robimy z tych nowych tylko, nie? Nie będziemy tam tych, tych, tam, tych, tam dalej, tych starych brać.
Spoczko, spoko.
Są nowe skrzynki ogólnie. Zobaczymy, jak będzie dropiło. No. Jeżeli film ci się spodobał, spodoba, zostaw łapkę w górę, suba i dzwona, bo będą pewnie konkursy tych skinów co dzisiaj. Będzie konkurs pewnie jakiś, wybierzemy po tym, o ile wygramy coś. Dobra, robimy mu... To za ile? <clears throat>
Tak, tak leciutko na początek.
hmm. Może być za dwanaście? sześćdziesiąt?
Pewnie.
Prywatna. Dobra, już ci daję link. Na T S-ie ci dam, dobra?
Dobrze.
<clears throat> Zobaczymy, kto pierwszą bitewkę wygra. Mamy, on ma, on ma chyba sto złotych, my sto dwadzieścia. Zobaczymy, jak to będzie. Jeszcze pazurki mamy, to zaraz otworzymy. Dobra, Pepe. Chyba przegrywam. A jak? Mm, kiepsko. Kiepski start.
No kurwa.
Wygrywam. O kurde, cztery złote. Ale to jeszcze można odgonić, bo to wiesz. I wygraliśmy równą dychę. <laughs> Kurwa.
<laughs> Ja pierdolę.
Powiem ci, że na plus to wyszedłem fest. Normalnie cztery złote.
Z- zawsze coś.
Ej, zawsze coś. Dobra, rób ty teraz. Będziemy robić tak na zmianę, dobra? Może, może lepiej. Ja sobie pazurki otworzę, bo jeszcze sobie nie wybrałem. Ogień. Pierwsza wygrana. Dobra, robimy za pięćset trzydzieści cztery zrób. Albo zróbmy nie. pięćset... Za tyle zróbmy. Zobaczymy, co dropnie. Także zostańcie do końca, bo będzie skiny do rozdania. To to sprzedamy. Palniemy za Za tysiąc walniemy. Zobaczymy, oby coś dobrego, bo tysiąc to dużo w sumie. I... pięć złotych. Nieźle. Niezłe pięć złotych. Wyślij na T S jak coś. Linka.
Okej.
<clears throat> Aha, za czterysta nam... Nie, idziesz do domu, chłopie. Sprzedamy sobie tego. Albo w sumie walić. Później sprzedamy i zobaczymy. <clears throat> Za ile robisz?
To samo.
Mm, nie wiem, czy zrobię to tak, to wejdzie normalnie. Wejdzie normalnie. No to lecimy. Muszę się odkuć.
No muszę, muszę się odkuć, muszę.
<laughs> Jakby ten digielek nam poleciał, to bym dał.
No nie.
Nie no, ty wygrywasz. To tak ostro. Spoko, nie denerwuj się. <laughs> O, myślałem, że ci kosa poleci, nie? No, łeb w łeb, ale <laughs> łeb w łeb, to będzie ostre.
No już w pizdę dostaję.
I...
No.
O, wygrał o parę groszy.
<laughs> Ale jest.
A na zero wyszedłeś w ogóle, patrz.
No widzę.
<laughs>
<laughs>
Chłopco na zero wychodzi. Dobra, odkuj się.
A to zostałem później na upgradera.
<clears throat> No ja też zostałem na razie, skin nie sprzedaję. Ile masz hajsu jeszcze?
sześćdziesiąt sześć złotych siedemdziesiąt groszy.
Dobra, to robię. Ja teraz.
Rób.
Tutaj będziecie może mieli gdzieś ten. Ile jest, jaki wynik jest, nie? Gdzieś tam wam dam. Na razie jeden jeden. Lecimy dalej. Spróbujmy te nowe skrzynki jakieś. Zróbmy może... Mówisz, że ile masz? siedemdziesiąt jeden?
sześćdziesiąt sześć.
sześćdziesiąt sześć.
Ale na spokojnie.
Mhm. <laughs> Eee, sześćdziesiąt sześć. Dobra, to ci za tyle. Prywatna. Ja już tu chciałem, nie wiem. Zobaczymy. Czy coś powie. Może nie. <clears throat>
Za ile to jest?
Za szesnaście osiemdziesiąt.
O kurde.
No pięć dych ci chyba zostanie równy, nie? Ta skrzynka pierwsza będzie...
No, bez dziesięciu groszy.
Ta skrzynka jest naj... O kurde, co mi drop U S P.
Ja pierdolę.
<laughs> To chyba koniec. O, jeszcze drugi U S P mi dropnął. No, teraz cię porobiłem, Pepe.
Kurwa.
<laughs> Dycha do przodu ponad. Nie martw się, Pepe. Rób bitwę, nie martw się, będzie pewnie skin do wygrania na koniec filmu będę mówił, więc... <laughs> Może będziesz mógł wygrać.
Jebać tego skina, człowieku, ja chcę hajs, oddawaj pieniądze.
<laughs> Ja no, mamy jeden, dwa jeden dla mnie, no. No to teraz możesz się odkuć. To zrób pod siebie jakąś skrzynki jakieś, nie wiem. A my sobie może... O kurde, tam był fajny. Na trzy osoby. Możemy wejść sobie. No, także skinek do wygrania będzie. I zostawcie komentarz, bo z komentarzy będzie losowane i zapraszam do grupy, znaczy do grupy, na stronę, na Facebooka, link w opisie. Tam sobie wejdźcie i zostawcie lajka, bo tam jest wszystko o konkursach i tam trade linki, ponieważ YouTube usuwa trade linki z komentarzy, dlatego tam pod postami z Keydropa będą trade linki zostawiane i tam będzie, tam będzie wysłane, nie?
Zapraszam bardzo.
Co ty zrobiłeś za dwadzieścia jeden? Fantazja cię poniosła.
Kurwa.
Ciebie fantazja ponosi, Pepe. <laughs> No, gonisz mnie tak troszkę już, tak. O, co za fama z dołu!
No kurwa.
<laughs> Za jedenaście złotych.
Nie wierzę w niego.
Nie no, Pepe jest mierzony, nie? I to samo nam dropu.
No tak, kurwa.
Za trzy. Pepe, co się dzieje?
Nie wiem, kurwa, dostaję w dupsko.
Nie mamy w skinach. Dzień konia mam tak zwany.
Tak.
siedemdziesiąt sześć. Dobra, ja serio chcę ci dać wygrać. Żeby było, wiesz, więcej zabawy. trzy jeden dla mnie, no ale no co. Dobra, ile masz? <clears throat>
dwadzieścia osiem.
No to za wszystko chyba zrobię ci.
Może nie.
<laughs> No, może nie. Ja bym wolał za wszystko i żebyś więcej sobie grał i żebyś się odkuł.
Dobra, dawaj. Raz się żyje.
Mm. Damy te.
Trzy te. No, może nie. Damy jeden ten, damy jedno tu. O! Elegancki. Dobra, to lecimy P P. Daję ci. Wziąłem prywatny? Chyba wziąłem prywatny. A mam zimne łapy coś. Wziąłem prywatny chyba, nie?
Kurde no. <laughs> Ja chcę wygrać.
No, Pepe, wygraj to, bo <laughs> ja chcę jeszcze pograć z tobą, nie, gościu?
Ja chcę wygrać. No ja też.
O, co, co się stało?
Kurwa, jestem bogaty! Bitches!
O kur...
Ja pierdolę, co się odjebało! Damex! <laughs>
Kurwa, nie płacz.
Nie płaczę. Ja się duszę ze szczęścia.
Ja pie... I co ci dropu? O kur...
Ja cię pierdolę.
Powiem ci, że zrobiłeś niezły kurwa filmik, ty.
Ja cię pierdolę. Widzowie.
tysiąc siedemset złotych. Kur... Ja zobaczę, ile procent na tego na to było, bo ja nie wiem.
Zobacz, zobacz.
Która to była skrzynka? To za osiem złotych. Za osiem złotych chłop trafia tysiąc siedemset, nie?
Ej, se, se, serce aż mi zaczęło boleć, chłopie.
Co?
Masakra.
Nie wierzysz, ile?
No ile?
zero przecinek zero zero jeden. Jedna miliprocenta.
Ja pierdolę.
<laughs> Rozumiesz to? I chłopowi daje kosę. Będziesz, jak będziesz w top chłopie, nikt cię nie przebije, bo będziesz pierwszy na tej, na tej skrzynce.
Widzowie, pijemy. No. A gdzie to jest? Gdzie to sprawdzić?
Na keydropie głównym, jak weźmiesz.
No jestem na głównym, no i?
No i w dwie, klikasz tą skrzynkę za osiem, ona jest po prawej.
Która to była?
Po prawej na samej górze jest.
osiem czterdzieści, tak?
Mm, no. I zobacz sobie. Koleś trafił rękawiczki za siedemset, a ty będziesz przed nim. Będziesz pierwszy, co trafił kosę w tej skrzynce. Jeszcze ze mną, nie?
Nie mam jej.
No bo dopiero później cię doda pewnie. Chyba że to nie działa na bitwach, ale mi się wydaje, że działa, podobno nie działać. Chłopie, to teraz to możesz grać.
Ja pierdolę.
<laughs>
Powiem tak. Dobrze, stronka mnie trochę wyruchała na pieniądze.
No, trochę no.
Nie ta, oczywiście keydrop jest najlepszy, ale pewna stronka, przez którą dodawałem pieniądze. Ale wybaczam jej.
<laughs> Ale wybaczaj. Jeszcze, ale, te, ale ten nóż jest ładny.
Przecież, przecież on jest piękny, właśnie mi się podoba.
To jest...
Ja go wypłacam, stary.
Powiem tak. Kicuś dostanie kurwa chcicy, nie wiem, chuj go strzeli.
<laughs> Ale nie, tysiąc siedemset złotych, nie.
Ale oczywiście pozdrawiamy Kicusia, Shrimpa też.
Chłopowi... Ta, pozdrawiamy. <clears throat> Pozdrawiamy, byki.
A pierdolę zero przecinek zero zero jeden.
No.
Jestem w, siód- w siedemnastym niebie, kurwa.
No. A ja patrzę, a tu zielone, nie? Mówię, no nie.
Ja myślałem, że to przeleci, chłopie.
Ja też, bo to tak robi, nie? A tu kosa.
Ja pierdolę.
Chłop, co content zrobił.
Nie ma za co.
<laughs> Ale dzisiaj mi też ładnie oddaje. To w sumie spoko.
Czekaj, bo ja sobie posprzedaję te gówno skiny. Albo idę na upgrader.
No, bym...
Pójdziemy jeszcze na upgrader. Nie wiem, to jak?
<clears throat>
Masz jeszcze coś tam?
No, ja mam czterdzieści trzy złote.
To czekaj, posprzedaję te gówniaki, jeszcze stworzymy jakąś batelkę.
No dobra. Tworzymy sobie pazurki. Chłop, co wygrał, nie? Życie. Wygrał życie. Sprzedamy to. <clears throat> Nie mam pytań.
I to jeszcze w faktoryniu.
No bo to tylko faktoryniu. Ale to jakiego trzeba mieć farta, że ty chłopie, nie wiem, robisz... Otwierasz skrzynkę za osiem złotych i ci dropie nóż, który masz zero procent, zero procent szans to jest przecież. To jest zero procent praktycznie.
No.
I ci dropie, nie?
Ja pierdolę.
O, jesteś teraz.
Nie wierzę.
Jesteś już na tym. Pepuś.
Będę sławny. Przecież jak Isamu będzie nagrywał, no to wiesz.
No, to będę ci będzie ci tam pokazał. Ale on nie otwiera takich małych skrzynek, więc...
Cicho.
<laughs> Ale masakra, nie?
Jest Pepuś, kurwa.
Masakra.
Hi, hi. Dobra, mam, mam czterdzieści cztery złote jeszcze.
Szkoda... Szkoda, że mi nie dropło coś. <laughs>
To szkoda, szkoda, szkoda. To teraz ja stworzę i żeby tobie oddało.
Coś kaszel mam.
Co ty na to?
Co?
I teraz ja stworzę.
Taką samą?
To za, mam czterdzieści cztery, ile masz?
czterdzieści pięć, no to rób za fulla, rób za fulla.
Ro, robię za fulla, robię za fulla.
Poczekaj, ja zobaczę, ile mam w tym, w ekwipunku, żeby mi coś... W ekwipunku mam... To zrób za... Trzy dychy.
Dobra.
Zrób za trzy dychy, no to wtedy sprzedam i będę miał stówę z powrotem. Bo teraz też jestem na plusie. Więc no. Ale nie, rękawiczki okej. Miał...
trzydzieści trzy sześćdziesiąt może być?
Może być. Rękawiczki okej, bo były więcej procent i siedem stów, ale kosa, kosy to ja nie sądziłem, że ci drobię. <laughs> Kurwa.
Masakra, jestem zadowolony.
No, a marudziłeś przed nagrywaniem. <laughs>
Gdzieżby? Ja nie marudziłem, coś ty.
<laughs> Ale powiem ci, że...
Nie kłam, nie kłam, nie kłam, widzę.
Dobre, do, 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 dobre, dobre. Będą wyświetlenia. <laughs>
Bardzo fajnie.
Dobra, muszę cię rozwa... Daj mi teraz, bo ty masz kosę, to ci starczy.
Daj se też, życzę ci też kosy.
O, i dupa chyba. Nie, wygrywam trochę.
Nice.
Nie dropnie kosa, ale chociaż rękawiczki mogłyby. O, przegrywam.
Nice.
Przegrywam, bo ty... No, <laughs> kurczę, dychę.
Podbijaj, podbijaj.
Myślałem, że drugie ci dropną, nie. Nie, no nie dogonię cię chyba, chyba że tobie gówno jakieś polecą. O, tak!
Nice.
Dobrze. Dobrze.
Ładnie, ładnie.
No ładny Glock, nie? Mi dropnął. Dobra, chyba to wygram. No byś musiał dropnąć coś dobrego chyba, nie? Żeby to...
Nice, gratuluję.
Dziękuję, dziękuję. Ile mamy bilans?
Ale no i tak Pepuś jest mistrzem tego odcinka.
No i, i tak już... Powinieneś sto do zera. <laughs>
<laughs> Ej, mam jeszcze jedenaście złotych.
No ale czysto to jest... Ja też jedenaście.
No to utwórz jakąś za ten.
No dobra, to za dychę tworzymy.
Dawaj jeden procent knajpy.
jeden procent knife?
Tak, dawaj tak. Na, na, na zakończenie.
No i dobra. Ale kurde, ile masz dokładnie?
jedenaście dwadzieścia jeden.
Kurde, jakbym wziął trzy, bo by dwanaście sześćdziesiąt było. Ale nie mogę.
No nie mam niestety.
<laughs> Nie mam niestety, tysiąc siedemset w portfelu. <laughs> Nie mam niestety.
Widzowie, nie chcecie kupić może kosy?
<laughs> Ta. Kosa na sprzedaż od razu.
Tak.
Handel.
Oczywiście drożej, bo no.
Mm. <laughs> Oczywiście drożej. Dobra, to dwie robię.
Dobra, spoko.
I dam może jakieś takie, czekaj. Yy. Mamy to.
Aż normalnie zadzwonię po odcinku do Kicka.
<laughs> Nie no nie, nie mów mu, no powiemy mu, żeby obejrzał odcinek.
Niespodzianka, mówisz?
Ta, niespodzianka i powiedz, że do końca niech czeka.
A nie wiem, czy dam radę.
No musisz dać radę, Kicek nie psuj mi kontentu, nie? <laughs> Znaczy Kicek, mówię, Pepe nie psuj mi kontentu.
To musisz dać jakiś opis. Opis musisz jakiś fajny dać.
Chłopie, to będzie ogień. Zobaczysz, co wyświetlenia zrobią. Jeszcze miniaturkę chłop mi zrobi taką. Będzie ogień. Ale chłop co rozwalił system Keydropa. Ty chłopie rozwaliłeś, rozwal, rozwaliłeś system Keydropa, nie?
Da, dajcie kosę, dajcie kosę, dajcie. No.
Nie no, mi niech da. Jak tobie dropu na jednym miliprocencie to...
A dajcie mi kosę jeszcze.
Eee. Dupa. My nie mamy takiego farta.
Decydujesz
No.
Nice.
Wygrałem chyba, nie? No. Trochę się zwróciło.
No mi się niestety nie zwróciło.
Mhm. Co ci się nie zwróciło?
Szkoda.
Dobra, to chyba tyle na dziś.
tysiąc sześćset dziewięćdziesiąt sześć złotych.
Mamy... <laughs> No, rozwaliło system. Ja też jestem na plus w sumie.
To bardzo pięknie, cieszę się bardzo.
Bo sto czterdzieści pięć złotych mam.
Szkoda, że nie w StatTraku.
Eee, <clears throat> co? Aha, ten jeszcze marudzi, nie? <laughs> Dobra, jesteśmy na plusie.
Czyli odcinek dzisiaj wlatuje, tak?
No, dzisiaj wleci.
To fajnie.
Dobra. Także zostawcie lajka, suba z dzwonem, żeby nie przegapić kolejnych takich materiałów z Keydropa. Pepe rozwalił system Keydropa dzisiaj. Co trafił, to nie mam pojęcia. No. Do rozdania damy...
No co, pasowałoby się chyba pożegnać, co?
Hmm. Co by tu... Poczekaj, poczekaj, bo ja mówię o konkursie.
A dobra, to sorry.
Mm, do rozdania będziemy mieć... Mm, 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 M P dziewięć. No. A za ten czas zostawcie suba, lajka i widzimy się w kolejnym odcinku Keydropa i ty nie tylko. No i co? No i ten skinek do wygrania, oferta wysłana. Będzie dobrze. Cześć, trzymajcie się. Nara.